O. I jeszcze taki filmik teren dawnego P G R Dobrocin. Budynek widać, jeden z budynków właściwie. Tam dalej będą. Już nie, nie nagrywałem tego. Dawny silos. Tutaj za krzakami obora. Idziemy w tym kierunku. Pokazuję tako tereny dawnego P G R Dobrocin, dolnośląskie. Nie mylić z olsztyńskim. Chociaż gdzieś tam jest olsztyńskie właściwie. To jest taka wioska Dobrocin. Wszystko, wszystko popadło tutaj w ruinę, jak widać. Nic tutaj się nie zanosi, żeby to zostało odbudowane. Raczej chyba ktoś tam kupił, że coś z tego tutaj zaczął to robić, nie? A tak? No nic. Same krzaczory. Tu ten komin jeszcze się zachował, nie wiem dokładnie, co tutaj było robione, że jest ten komin. Nie mam zielonego pojęcia. Tak to wygląda. No mówię, splądrowane po prostu jeden, jeden wielki bałagan, jakby to powiedzieć najdelikatniej. Ale to tak w całej Polsce, to nie tylko tu. Ale to widać gołym okiem. To widać gołym okiem. Tu pokażę jeszcze kawałek tej obory właśnie, o. Tak to wygląda. Pozarastane, tak jak i u mnie w Niemczy. Z tym, że tam nie działa, z tego co wiem, tylko nie działają właściwie dwie obory, a reszta wszystko normalnie idzie. Ale ktoś to kupił. No dobra. Tak to sobie wygląda. Tam jeszcze jakiś budynek jest. Taki malutki budyneczek, to może podejdę, zobaczę, to co to jest w ogóle. No szczerze to za bardzo to nie widać. No. Za komuny tutaj to działało, a teraz to wszystko popadło w ruinę. Dobra. To byłoby na tyle. Do następnego.